Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Surviving Mars. W ostatnim odcinku zbadaliśmy sobie anomalię i tutaj się okazało, że odkryliśmy lądownik Beagle 2. I rozpoczniemy badania miejsca katastrofy. Czy się tam wybiera? Kto to bada? Bo myśmy go gdzieś tutaj wykumali. Gdzie on jest? Tutaj jest ten łazik. I co, myśmy już kogoś wysłali tam? Weź no mi przyjedź tutaj. Wezwij mi tą rakietę. Tak, aktualnie powiem wam, że nadal jest lipa. No, tajne operacje USA. Patrz. Aha, my możemy. Patrzcie, nawet nie wiedziałam, że możemy tutaj sobie coś <clears throat> odpierniczyć. I następuje liczba kolonistów na Marsie. O ma. Dobra, w sumie teraz możemy przejść się trochę... Aha, USA już zbudowało kopułę. To my też możemy sobie kopułę zbudować, nie? Domy, edukacja i nauka kopuły. Samowystarczalna, kopuła podstawowa, mikrokopuła, przejście, kopuła podłużna, przejazd. Kopuła podstawowa. Może zrobimy sobie najpierw taką... Przepraszam, co? No jak ta kopuła wygląda? Za daleko od działającego kontrolera dronów. Brak połączenia czego kablowego. Ty, a nie możemy zrobić jakieś... Zaopatrzenie, właśnie. Halo, wyślij mi. Nie, nie, nie. Chcę rakietę towarową. I przepraszam cię bardzo, ale potrzebuję jakieś elektroniczne, jakieś części maszyn. Też możesz mi to dać. Żywności na razie nie potrzebuję. Cement i metale mam. Drony są. Sonda. Czy to są miliony? <laughs> Dobra. Prefabrykowane budynki. No. Oddzielacz wilgoci. Wytwórnia paliwa. Tak. Sorry, ale potrzebuję tego. Ten generator.
Na razie możemy też te ulepszone generatory Stirlinga wziąć. Tu jedno gniazdo dronów. No to mamy akurat. Nie wiem, może parę... 4 drony? 5? Tak? Wydaje mi się, że chyba no, na razie to by nam się tak najwięcej przydało. I to. Eksplorator sterowany, ciężarówka sterowana. Wystrzel mi to tutaj. Tak, i wiecie co? Ja bym czekała normalnie, nie wiem, chyba coś ty osiągnął kamień milowy? Pierwszy człowiek na Marsie, zbuduj kopułę. Coś kiepsko to chyba idzie. Aha, dobra, momencik, bo tu trzeba wysypisko kupić jeszcze. Tak. Coś z tym można zrobić? Weź go zniszcz. Tak, wy misiaczki tutaj zrobicie porządeczek. Póki on tu jeszcze ma miejsce. Magazyn. Budynki nie działają. Który nie działa? Ten, bo nie ma składu. Nie taki skład chyba. Cementu kolejny sobie weźmiemy.
Anomaly found.
Odkryto anomalię.
Sector scanned.
Co się stało? Tak, pierwszy, drugi. Tak, ten bym chciała przeskanować. Tu mogę? Nie mogę. To chyba już jest koniec. Dobrze. W każdym bądź razie tu któryś musi jeździć. On, który analizuje anomalie. Dobrze, więc ty, Kiciuś. A, anomalię mi rób. Wiem, że może trochę za daleko. Ale dasz radę, wierzę w ciebie. Tak. Co to było?
Dobra, lecą. I w ogóle paliwo. Żeby on paliwa nie musiał przenosić. Obciążenie dronów duże. Ludzie, ja się zapłaczę. Co ty masz? Zaawansowane zasoby. Aha, no ale dobra, moment. Bo ja bym w takim razie...
Research complete. Anomaly analyzed.
Tak, fajnie. To jest firma Lambda. To co robimy? Przydałaby się pomocna dłoń, zniżka czy hajs? Dobra, niech mi wsio. Pokaż mi te badania. A teraz tak, ja chcę zbudować wytwórnię paliwa. Tak, brak połączenia kablowego. Dobra, to nie wiem, dajmy sobie, że to tu będzie. Wyście się już wypakowali? Uzupełniasz paliwo, tak? Tak, zaraz zrobimy to. Kable energetyczne. No i na luzaku podłączymy cię z tej strony, nie? Czego brakuje? Gratuluję, misiaczku. I teraz potrzebujesz jeszcze zaworu. Tak szczerze nie wiem. Za wcześnie na budowę kopuły. O, spoko, no dobra. Ogarnę.
Tak, czyli paliwo się robi. Okej. Moment. Teraz jeszcze trzeba zająć się tlenem. Magetlen. No dobra, to daj go tu, nie? Powiem wam, że normalnie masakra. Ale jest lepiej niż ostatnio. Co ty tutaj robiłeś? Coś tu się zepsuło? A. Tak. Dobra, ludzie, spróbujemy.
Sector scanned.
Co się stało? Jaki budynek nie działa? Wiem przecież. Działaj se. Tak? Tutaj podjedzie? Czy mam następną chałupę dla tych robić? Dla dronów, co? Tak? Przydałoby się to? Bo w sumie tu jest tak... No i spoko, mamy nowe drony, które się rozjechały nie wiadomo gdzie. Wy chcecie rury, ale gdzie wy się chcecie podłączyć? To jest bez sensu, bo mogę podłączyć to tu i będzie tu. I cześć. Pytanie tylko, czy my damy radę kopułę ogarnąć. No, spoko. Jakby co, kopułę można postawić gdzieś tutaj, bo mamy wodę. Ira, ira. Co ty chcesz jeszcze? Musi być połączone z konsumentem powietrza. No spoko. Czyli co? Robimy kopułę. No dobra. Jesteśmy już blisko. Więc co? Plan budowy. No, tak to sobie zróbmy, co? Oni tu wszystko będą mieć blisko. My to jakoś ogarniemy. W ogóle kolejny ten trzeba będzie posłać. Obciążenie dronów, tak? Dobra, ale wiecie co? Ulepszony generator Stirlinga trzeba będzie zrobić, bo...
Research complete.
Badanie zakończone. Protokół rozbiórki. Okej, co się stało? Jak się rozebrało? Co ty rozebrałeś? Hydrosynteza mikrograwitacyjna. Bardzo chętnie. Bo coś tam z tego było potrzebne, ale jaka rozbiórka? Aha, no spoko. Dużo tego jest. To jest trzeci odcinek. Szaleństwo. Uhu. <laughs> Zrobiliście już? W sumie jako tako za chwilę będzie można was ten tegować. To już daliście radę zrobić. Co tu jest potrzebne w ogóle?
Anomaly found.
Anomalia. Dobra. Dociś mnie to tu. Tak. Gdzie ta anomalia jest? Co ty gadasz, tak daleko? Ja nie wiem, czy ja bym tam mu pozwoliła jechać. O, autozapisywanie. Ty analizujesz anomalię, tak? To ja podjadę pod tą anomalię i weź mi ją zeskanuj. Tak daleko tam na razie nie będziemy jeździć. Przepraszam. Nie chciałam tego. Kurczę. Tu. Skanuj. A ja sobie lecę tu. I patrzę, jak tu się ogarnia. Dużo cementu potrzeba. Tak? W sumie, wiecie co, bo my tu mamy ten teges, który przewozi i naprawia drony. Nie, no to ja chcę to. I żebyś ty się ogarnął tym. Tak. Właśnie, a te drony tak biedne biegają i biegają i biegają, nie? Znaczy no, jeżdżą, jeżdżą, jeżdżą. To nie ma sensu. Czy my tutaj będziemy gdzieś mieli tą? Pardon, co to jest? Jakaś anomalia nam tu wyskoczyła. Czyli dajcie mi chwilę. Możesz wystartować, tak? Dobra, jesteś uzupełniona, ogarnięta.
Research complete.
Zbadano.
Anomaly analyzed.
Fajnie. Ty możesz wracać.
Sector scanned.
Fajnie. Co to jest? Spoko. Serio. Możemy ich obrazić. Tak, zróbmy to najlepiej. Mhm. Mogę się stąd wyjść? Aha, dzięki. Wyładuj go tu. Tak, bo one tak będą biedne jeździć i jeździć. Tak. O, fajnie, metale ogarnęły.
Dobra, to chodź jeszcze raz. Weź załadunek stąd. Cement. Nie wiem, czy to jeszcze jest w ogóle potrzebne. Czy one sobie tą A daj spokój, one to już dowiozły. No to se tu stój. <laughs> Okej, więc... Szaleństwo. Zaczyna się robić kopuła. No, fajnie. Fajnie. Co to jest? Czekajcie, co to jest? Fizyka. Podziemne ogrzewanie. Oczyszczanie wody. Oddzielacze higroskopijne. Dobra, dawaj, ładuj to wszystko. Potem jeszcze socjologia. Powiedzmy, że to jeszcze nam chwilę zajmie. Moment, gdzie ja jestem? Do domu. Tak, podejrzewam, wiem, że nie macie... Tak? Takim małym kabelkiem was tutaj załatwimy. To jest. Co ja znowu chciałam robić? Właśnie przez przypadek potem tu jakieś kable robię. Normalnie jakaś porażka. Co się stało? Kompleks mieszkalny. Nie? Jak to się? Masz. Ale ja chciałam coś innego. Ja chciałam rurę. Bo trzeba. Matko, jak ja to zrobiłam. Nie no, jasne, spoko. Ale tak. Z tej strony będziesz się tu przesuwał. Mówię, czy to ogarnę? Aha, za niedługo trzeba będzie naprawiać. Co to jest? Program szkoleniowy. Aha, tak. Potrzebujemy kogoś, kto przyciąga, bo influencerów z ziemi, ich uwagę, co <clears throat> szczerze, takie na topie influencer, ale nie wiem, czy w sumie, czy ich nie wcisnąć tutaj całej trójki. Chociaż ten przywódca duchowy to mi jest tutaj normalnie potrzebny. Dawaj mi iskrę geniusza. Bąbelkowe zabezpieczenie. Dobrze.
Naprawdę. No plac zabaw! Ale laboratorium bym tutaj trzasnęła chętnie. Boroczki wy moje. Co to jest w ogóle? Aha. Mogę zaprosić na Marsa. Nie, po co? Skład paliwa. Jest tu coś takiego? I to się obraca R. Nie tak. R. Tak. Aha, ty byś się znowu tu przydał. Weź to rozładuj tutaj.
Sector scanned. Anomaly found.
Nowa anomalia. Indie wkrótce osiągną kamień milowy. Jaki? Wiesz co? Nieważne. Jedź tam. A my co? Zapraszamy ich, nie? Dobrze, więc dajemy pasażerską. Dobrze, na pewno weźmiemy... Chwila, a mogę gdzieś zminusować? Specjaliści na pokładzie, pasujący ochotnicy, wybrani. Technik, geolog. Dobra, ale wiecie co? To sobie zrobimy w kolejnym odcinku, bo widzę, że trochę mi to chyba zajmie. Więc ja Wam serdecznie dziękuję. Dajcie znać, co myślicie o tej serii, bo ja i o tej grze, bo ja się jaram, naprawdę, mi się strasznie podoba. Więc do następnego i pa!